Wsadzili dziadka do więzienia. Dziadzio wchodzi do celi pełnej strasznych zakapiorów. Za co cię posadzili, dziadzio? Za figle. Za jakie kurwa figle? Co ty będziesz kit wciskał? Gadaj zgredzie za co, bo po tobie. To ja to mogę pokazać, mówi dziadzio. Ta? No to pokaż, mówi zaintrygowany hersz celi. Dziadzio, przeżegnawszy się, bierze wiadro służące w celi za ubikację i puka w drzwi. Kiedy uchylił się Judasz, dziadzio chlust zawartością wiadra przez Judasz, odstawił wiadro na miejsce i stanął obok drzwi na baczność. Po chwili drzwi się otwierają, staje w nich gromada wkurzonych klawiszy, w tym jeden wysmarowany gównem i mówią: dziadek, ty się odsuń na bok, żeby ci się przypadkiem nie oberwało. To już koniec kawału. Chcesz więcej śmiechu? Kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek kawałek kawału. Masz świetny kawał? Wrzuć go w komentarz. Dzięki i do następnego.